Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Patryk. E, dzisiaj ze mną kolega mój. E, tak, on się nie chce pokazywać. E, jest wieczorny ten obrządek. Kurde, miałem wziąć ten karmę dla nich, ale dobra. E, ja nie mogę. Teraz tylko muszę obciąć tak o. Nie wiem, czy to widzicie. O, cyk. Sypię. Widzicie na kamerze. Masz. Dobra, dla niej nie będę. Tylko jej. O. Dobra, trochę grubsza trzeba ten. Masz.
Ja który to ten nowy?
E, ten.
A to on nie ma być jak ten mój, ten biały?
No miało być, tylko wyszło, że to jest ten y, samiec. No i tylko ta z miotu się uchowała samica. Niestety. No. Mówiłem na filmiku nawet. Kurde, nie oglądasz mnie tak, kurde, systematycznie.
Czasami wejść.
Hmm. Dobra. Dzisiaj pomniejszej dla królików. No niestety. Ale jeszcze chleb im dam. No. Dobra, to już nie będzie potrzebne. No. Jest dziś około siedemnastej, nie? Ty. Która jest? One i tak za bardzo nie lubią. Tutaj. Hmm. Chlebek suszony. Dobra, żeby wystarczyło na dzisiaj. Eee, tak. Masz tej samicy. Dobra, czekajcie, bo ja chyba siebie <laughs> nagrywam. Co? Nie było.
Zamknij te drzwi, czy zamknij te drzwi, czy nie?
Co? E, poczekaj, bo ja muszę tam wziąć od nich, bo tutaj mi nie wystarczyło. Tyle jedno. Dobra. Masz. Dobra. Zajadaj. No i jeszcze trzeba iść po mieszankę, ale tego nie będę nagrywał. Dobra, szybki odcinek. Jak wam się odcinek spodobał, zostawić łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem. Na razie, trzymajcie się, cześć.